Wielokrotnie w twojej karierze więziennej, można powiedzieć, bywałeś na sieczkarnikach. Co to jest w ogóle sieczkarnik?
Znaczy są sieczkarniki dwa rodzaje. Sieczkarnik więzienny i sieczkarnik sądowy. Sieczkarnik więzienny to jest kilka cel, gdzie są zrzuty z każdych oddziałów, które są przyszykowane do transportów, sprowadza się osadzonego do sądu, który wyjeżdża i tak dalej. I tam się zbiera, przyjeżdża policja, pakuje w tak zwaną kabarynę, czy w jakieś tam małe busy i rozwożą po sądach lub w transporty lat. Sieczkarnik sądowy to z całej jednostki, z całej okręgu warszawskiego czy z aresztów są zwożone na Solidarności, teraz na Grochów, tam jak ten sąd na Grochowie, Poligonowa, sądy rejonowe, ale kiedyś był jeden sieczkarnik większy na Solidarności. I tam zwożono z Białołęki, z Mokotowa, z Służewca, z Grochowa osadzonych.